W niedzielę 15 stycznia w kościele parafii świętego Maksymiliana Kolbego w Płońsku odbył się tradycyjny noworoczny koncert kolęd w wykonaniu Młodzieżowej Orkiestry Dętej Congracja pod dyrekcją Leszka Kalkowskiego. Popołudnie z najpiękniejszymi polskimi i zagranicznymi kolędami i pastorałkami uświetnił również chór Płońskiej Szkoły Muzycznej.
W czasie półtoragodzinnego występu płońszczanie, którzy licznie wypełnili kościół, usłyszeli najpiękniejsze pastorałki i kolendy polskie, włoskie, niemieckie i ukraińskie. Koncert poprowadził dziennikarz drugiego programu Polskiego Radia Andrzej Krusiewicz, który opowiadał o historii śpiewanych tego dnia kolęd i przedstawiał sylwetki muzyków: Elżbiety Chijewskiej, artystki Filharmonii Narodowej w Warszawie, Agnieszki Kozłowskiej, artystki Warszawskiej Opery Kameralnej, Agnieszki Sztabnik-Baran z Nowodworskiego Centrum Artystycznego Tęcza oraz Krzysztofa Matuszaka, artysty Warszawskiej Opery Kameralnej. Orkiestrą Congracja dyrygowali Leszek Kalkowski oraz gościnnie Barbara Chijewska. Natomiast chór Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Płońsku wystąpił jak zawsze pod dyrekcją Mariusza Wrzesińskiego. Obecna na koncercie wiceburmistrz miasta Płońsk Teresa Kozera, dziękując za wspaniały występ, podkreśliła, jak ważna jest tradycja i jej pielęgnowanie. Noworoczny koncert kolęd odbył się już po raz 14. W przyszłym roku czeka nas 15. jubileuszowa edycja, na którą już teraz zaprasza wieloletni dyrygent orkiestry Leszek Kalkowski, który zapowiada z tej okazji szereg niespodzianek dla słuchaczy.